No ja jak obserwuję tych takich wierzących posłów, to wszyscy mają już drugą czy trzecią żonę, a ja ateistka spędziłam z moim mężem prawie 50 lat, aż do jego śmierci.
Niech mi pani powie, bo może jestem młody i głupi, nie rozumiem, ale pani traktuje udział w kampanii jako happening polityczny. Czy pani wierzy, że naprawdę wygra?
Mam zarówno zaprzysiężonych zwolenników, którzy podzielają moje poglądy, cieszą się, że ktoś je głośno wyraża, jak i są tacy, którzy pewnie traktują mnie trochę jak kiedyś się traktowało niedźwiedzia na Krupówkach, z którym sobie można zrobić zdjęcie. Niech moc będzie z wami.
Dzień dobry, cześć, ja nazywam się Mateusz Macierakowski, a wy słuchacie, oglądacie kanał pod nazwą Bez Żartów. Zachęcam do subskrybowania kanału, do komentowania tego odcinka, ale też do sprawdzania wcześniejszych wywiadów czy ciekawostek o charakterze popkulturowo-społecznym. Zachęcam również do jakiejś polemiki, burzy mózgów, analizy. Tam na dole w komentarzach właśnie, w nawiązaniu do słów mojego dzisiejszego gościa. A kim jest? No młodzi ludzie mówią o niej imperatorka. Mówią, że to nowa nadzieja lewicy, może wcześniej w ogóle pani nie znali, ale w internecie robi furorę, furorę polityczną, puentuje, wbija szpilę tym kompromitującym się co rusz podczas debat politycznych właśnie potencjalnym kandydatom na urząd prezydenta. No właśnie, kim jest mój dzisiejszy gość? Profesor ekonomii, była posłanka, polityczka, komentatorka polityki, komentatorka polityczna, ponadto matka Polski, osoba, która też mówi, że stawi do pionu zarówno Kaczyńskiego, jak i Tuska. Nie będę dalej przedłużał tej zapowiedzi. Profesor Joanna Senyszyn. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, kochani.
Charakterystyczny gest, ale to jest gest nie z tej kampanii, prawda?
Nie, tym gestem posługuję się od bardzo dawna na paradach równości, na manifach 8 marca, a także w różnych innych okolicznościach.
To przypomina gest mocno z tymi rękoma do góry papieża Jana Pawła II. Kto od kogo odgapił?
No, myślę, że byłam pierwsza, że różne dobre rzeczy ode mnie podpatrzył Jan Paweł II, ale niestety nie wszystkie i dlatego Kościół tak źle teraz wygląda.
No ja chciałbym zacząć tak naprawdę od Kościoła. Pani profesor, wymowna scena mnie spotkała na dworcu w Rybniku ostatnio. Podchodzi pan z trzema Bibliami, Nowymi Testamentami w ręku i mówi, że rozdaje nowe, dopiero co kupione z okładką Moro, właśnie Biblię. Na miejscu było ze 30 osób w różnym wieku, nikt nie przyjął, nikt nie wziął. Pomyślałem, że ludzie w Polsce albo nie czytają, albo odwracają się od Kościoła. Dosłownie i w przenośni. Słusznie pani zdaniem?
Myślę, że tak jest dokładnie, jak pan to skomentował. Nawet osoby wierzące mają już dość instytucji Kościoła, ponieważ Kościół zrobił się instytucją bardzo nieprzyjazną dla wiernych. Wyciąga tylko od nich pieniądze, wyciąga pieniądze od państwa, nie chce płacić odszkodowań ofiarom księży pedofilów, a przecież ukrywał tych pedofilów jako instytucja, ponosi winę za to, że właśnie tak postępowali z dziećmi wiernych. Także Kościół, no, w tej chwili mamy konklawę. Bardzo jest ciekawe, jaki zostanie wybrany nowy papież. Akurat Franciszek nie cieszył się w polskim episkopacie sympatią, ponieważ raczej nawiązywał do takiego ubogiego kościoła, a nie rozpasanego jak w Polsce.
Kościół jest największym posiadaczem, pani profesor, ziemskim po Skarbie Państwa, ale pani by nie zlikwidowała funduszu kościelnego. Jeszcze 20 lat temu powiedziałaby pani pewnie co innego.
Tak, rzeczywiście byłam zwolenniczką likwidacji Funduszu Kościelnego, ponieważ to powstał w 1950 roku, jest takim reliktem stalinizmu i miał być rekompensatą za ziemię odebrane Kościołowi. No, ponieważ Kościół dostał więcej przez komisję majątkową złodziejską niż kiedykolwiek posiadał, ma 160 tysięcy hektarów, nie licząc tysięcy hektarów, które sprzedał już odzyskanych. W związku z tym ten fundusz kościelny nie ma racji bytu, ale warto pamiętać, że to jest 275 milionów złotych rocznie i że w jakiejś niewielkiej części z tego korzystają również różne mniejsze kościoły, które mają wiernych kilkudziesięciu, kilkuset czy kilka tysięcy i bez tego funduszu te kościoły by sobie nie poradziły, a przecież wszyscy wierni, bez względu na to, jakie mają wyznanie, mają prawo mieć swoje kościoły. W związku z tym raczej odbierzmy te przywileje finansowe Kościołowi katolickiemu, które on ma i poprzez które wyciąga z budżetu państwa kilkanaście miliardów złotych rocznie, a nie czepiajmy się 250 czy 270 milionów, które tak naprawdę to mają biskupi na waciki.
Ale zrealizowałaby pani wizję finalnie państwa świeckiego? Czy po prostu podchodzi pani segregacyjnie, ratuje pani...
Pani ratuje niektórych duchownych, a tych bardziej zamożnych, tych hegemonów, koryfeuszy biblijnych pani wyrzuca, tak?
Znaczy nie, przede wszystkim uważam, że trzeba zlikwidować przywileje finansowe Kościoła. Takie przywileje to jest na przykład zwolnienie z płacenia podatków. Kościół z tego korzysta pod pozorem, że dochody, które ma z działalności komercyjnej, przeznacza rzekomo na działalność charytatywną, na działalność związaną z szerzeniem wiary, co absolutnie nie jest prawdą. 70% Polaków uważa, że Kościół katolicki nie powinien mieć żadnych przywilejów finansowych i bardzo się dziwię, że partia Czarzastego, która jest w rządzie i w obecnej rządzącej koalicji, nie skierowała na posiedzenie Sejmu projektu ustawy, który zgłosiłam już w 2020 roku, tylko że wtedy rządził PiS, nawet druk nie dostał numeru sejmowego. No a teraz powinien być zgłoszony i w momencie, kiedy zlikwidujemy przywileje Kościoła finansowe, no to wtedy on zajmie takie miejsce w państwie, jakie powinien mieć. To znaczy, Kościół może oczywiście istnieć jak najbardziej, skoro jest potrzebny wiernym, ale nie bez lekcji religii w szkole, bez 1,5 miliarda dopłat do lekcji religii z budżetu państwa i z budżetu samorządowych, a także bez kilku wielomilionowych zwolnień podatkowych, bez różnego rodzaju finansowania kapelanów w ministerstwach czy kapelanów w jakichś instytucjach, gdzie kapelan w ogóle nie jest potrzebny. No można jeszcze zrozumieć kapelana w wojsku, ale już nigdzie indziej.
Czyli co pani sugeruje, ma być opodatkowany Kościół tylko tacą, datkami, kolendami? Tak to mam rozumieć? Bo to trochę jest wybiórcze.
Nie, no przede wszystkim ma płacić podatki od swoich dochodów, od tacy nie, dlatego że to wrzucają na tacę pieniądze wierni, to są dochody już raz opodatkowane, pochodzą z dochodów osób wierzących. Natomiast jak najbardziej powinien płacić podatki od nieruchomości, podatki od działalności gospodarczej, od zysku. Powinny być pity dla wszystkich. Polacy nie chcą takiego uprzywilejowania, nie chcą świętych krów. I dlaczego akurat księża mieliby być tymi świętymi krowami?
Pani w jednym z wywiadów powiedziała ostatnio tak: nie należy dawać niczego, o co cię nie proszą, dlatego że to jest wtedy niecenione. Tusk i jego obietnica w ramach 100 konkretów na 100 dni odnośnie likwidacji Funduszu Kościelnego dobrze się wpisuje w ten cytat?
Znaczy, to była obietnica od początku fałszywa, no bo już
Ale nie pierwszy raz. Nie pierwszy raz, pani profesor, bo w 2011-2012 też obiecał likwidację funduszu.
nie pierwszy raz, dlatego że ten fundusz kościelny nigdy nie miał być likwidowany według PiS-u, tylko miał być przekształcony w odpis podatkowy. Natomiast odpis podatkowy jest w dalszym ciągu finansowaniem z budżetu, a bezpośrednie finansowanie z budżetu kościołów jest takim atrybutem państwa wyznaniowego, więc na razie są prowadzone przez tę komisję, której przewodniczy Kosiniak-Kamysz, prace, żeby zamiast 275 milionów złotych rocznie dawać Kościołowi miliard czy 1,5 miliarda rocznie w postaci odpisu podatkowego. No więc to jest absurd. To nie jest żadna likwidacja. No jeżeli ktoś dostawał kilkaset milionów, a ma dostawać miliard czy więcej, no to na czym likwidacja polega? To jest raczej pomnożenie.
A pani jest osobą ateistyczną. Pani wychodzi z założenia, że człowiek przychodzący na świat jest ateistą, tak?
Nie ja wychodzę z założenia, tak po prostu jest. Wszyscy rodzimy się ateistami i dopiero w wyniku wychowania zaczynamy należeć do jednego z paru tysięcy oficjalnych kościołów, które istnieją na świecie, nie licząc jeszcze setek nieoficjalnych.
Ale pani jak się urodziła właśnie przez to kulturotwórcze, takie społeczne osadzenie Polski w kulturze katolickiej, też była osobą katolicką, tak?
<coughs> Przez kilka lat należałam do kościoła katolickiego, zostałam ochrzczona, byłam nawet przyjęta do pierwszej komunii, no ale później już powróciłam na naturalne łono ateizmu.
A jak to się stało?
No właściwie trudno powiedzieć, to było tak dawno. No nic mi się w kościele nie podobało, a już najmniej spowiedź, która teraz też jest zresztą bardzo krytykowana, no bo zresztą z czego może się spowiadać paroletnie dziecko? To jest po prostu absurd. Wychowywanie dzieci w poczuciu winy niczego dobrego nie przynosi, raczej szkodzi osobowości. No a właśnie kiedy się wyzwolimy z tego, to okazuje się, że można żyć dużo lepiej, dużo uczciwiej. No ja jak obserwuję tych takich wierzących posłów, to wszyscy mają już drugą czy trzecią żonę, A ja, ateistka, spędziłam z moim mężem prawie 50 lat, aż do jego śmierci.
Ale pani przecież jako mała dziewczynka chodziła z babcią do kościoła, prawda?
Tak, chodziłam do kościoła, no takie były w tamtych czasach zwyczaje. Moi rodzice też chodzili do kościoła, dlatego że obok kościoła był taki w Gdyni kawiarnia Okrąglak, tam się wszyscy spotykali po tej takiej krótkiej niedzielnej mszy, chyba o 12 w południe. No była kawa, lody, więc to były miłe spotkania towarzyskie, dzieci gdzieś tam biegały między stolikami i się bawiły, także akurat to miło wspominam.
Dobrze, to tutaj postawię prawie że kropkę, ale przejdę trochę w inne tony dyskusyjne. Chciałbym trochę ukierunkować rozmowę, no, w tym, co się dzieje aktualnie, tak? Czyli w debatach prezydenckich, ale też w kampanii wyborczej. Niech mi pani powie, bo może jestem młody i głupi, nie rozumiem, ale pani traktuje udział w kampanii jako happening polityczny. Czy pani wierzy, że naprawdę wygra?
To znaczy oczywiście, że startuję po to, żeby wygrać, no po to się startuje w wyborach prezydenckich. To jest przecież ogromny wysiłek, zarówno dla mojego sztabu. Musieliśmy zebrać 150 tysięcy podpisów, bo wiele podpisów jest odrzucanych. Musimy i chcemy robić kampanię wyborczą i różnię się tym od prawie wszystkich kandydatów, że tę kampanię finansuję sobie sama, także nie korzystam tutaj z państwowych środków, tak jak te największe partie. No, o tyle uważam, że kampania wyborcza na prezydenta wcale nie jest demokratyczna, bo kiedy się ma struktury, to łatwo zebrać sto kilkadziesiąt tysięcy. No, ci kandydaci główni zebrali podobno ponad milion podpisów, co nawet Stanowski w swoim kanale Zero obśmiał, bo musieliby w takim tempie zbierać, jakie jest fizycznie wręcz niemożliwe. Zresztą widać było po tych kartonach z podpisami, że są wyjątkowo lekkie, jak na takie tony papieru, które musiałyby być zapisane nazwiskami, imionami, peselami i adresami. Także no, bardzo wiele aspektów kampanii wyborczej to jest po prostu oszustwo, które ma tylko utrwalić ten istniejący w Polsce duopol. I tak rzeczywiście sondaże to potwierdzają, że gdyby Małpę wystawić jako kandydata partyjnego, to też pewnie zwolennicy poszczególnych partii by na nią głosowali. No, Akurat tutaj PiS popełnił ogromny błąd, że wystawił kandydata no takiego, <laughs> że nawet wyborcy PiSu nie chcą na niego głosować, no i to jest największy w tej chwili problem PiSu. Natomiast to bardzo szczęśliwe jest dla tej demokratycznej części społeczeństwa.
Pani profesor, ale no, kto pani pomógł zebrać podpisy? Młodzi ludzie, wolontariusze? Bo jak to się stało, że pani ma teraz 150 tysięcy, a wcześniej do Senatu nie zebrała pani prawidłowo nawet 2000, a minęło niecałe 2 lata?
To znaczy zebrałam prawidłowo, moim zdaniem, prawie 3000, tylko 40% odrzucono.
Pani zdaniem, ale PKW powiedziało co innego.
Podobno wyborcy nie wiedzieli, gdzie mieszkają, nie wiedzieli, jakie mają pesele, czy nie wiedzieli, jak się nazywają i przekręcali swoje imię czy nazwisko. No, w tej chwili zebraliśmy dlatego 150 tysięcy, żeby był ten margines bezpieczeństwa. Pomagało mi zarówno Stowarzyszenie Lewicy Demokratycznej, tutaj mam znaczek SLD, jak i bezpartyjni, ale nie bezpartyjni samorządowcy, bo oni mają swojego kandydata, ale partia o nazwie Bezpartyjni i tysiące wolontariuszy, którzy po prostu sami się zgłaszali, cieszyli się, że wreszcie będą mieli na kogo głosować, że nie będą musieli głosować przeciwko komuś, tak jak do tej pory zawsze, ale na kogoś, kogo lubią, cenią, z którego poglądami się, z czyimi poglądami się identyfikują. Także dwie gazety, dwa tygodniki, do których piszę, tygodnik Nie i tygodnik Fakty po mitach, drukowały u siebie, poświęciły po jednej stronie, żeby wydrukować ten formularz, na którym się zbiera podpisy. No i przyszło do mnie bardzo wiele listów z wypełnionymi tymi kwestionariuszami. Także jeszcze zresztą nawet po rejestracji w PKW to jeszcze przychodziły listy, jeszcze mam parę tysięcy podpisów, które będę musiała zniszczyć.
No, pani profesor, no, fakty po mitach, wcześniej fakty i mity, tygodnik Nie, to nie są duże nakłady, nie da się ukryć. Ja tutaj chciałbym nawiązać jeszcze do tego, co pani mówi.
No tak, ale po kilkanaście tysięcy.
No dobrze, ale jest pewna wątpliwość i tylko nie z mojej strony.
W związku z tym
Profesor Antoni Dudek w wywiadzie podcastowym dla Karoliny Lewickiej na łamach tygodnika Polityka mówi tak, że ma do uczciwości zebrania tych podpisów wątpliwości, ponieważ mamy do czynienia z czarnym rynkiem list z podpisami i różnego rodzaju fałszerstwami. A 150 tysięcy udało się zebrać, ponieważ tam się z góry zakłada, że trzeba mieć górkę. Co pani na to? Jakby pani to skomentowała?
No w Polsce jest takie powiedzenie, że najgłośniej łapać złodzieja, krzyczą złodzieje. Ja nie miałam do czynienia z takim czarnym czy szarym rynkiem. Wolontariusze, moi zwolennicy pomagali mi zbierać podpisy i jestem im za to bardzo wdzięczna.
Dobrze, to tutaj postawię przecinek, bo tak, czy pani poprzez zebrany ten kapitał, nie tylko podpisy, myśli, żeby przeobrazić to w partię, jakąś działalność medialno-polityczną, bo ja na panią patrzę z sympatią, że pani startuje, ale też nie mogę się oprzeć wrażeniu, że ta konwencja z czerwonymi koralami, narracją o niezależności, która też jest charakterystyczna dla pozostałych kandydatów, w jakiś sposób zostanie po wyborach no tutaj użyta. Czy dobrze myślę, czy...
Znaczy narracja o niezależności jedynie w moim przypadku jest prawdziwa, ponieważ nie jestem związana z żadną partią, także będę rzeczywiście niezależna od nikogo. Zresztą właśnie jestem znana z tego, że się nikomu nie kłaniam, ani żadnym partiom. W tych partiach, w których byłam, to byłam ich największym krytykiem.
A czy pani nie zaszkodzi trochę swoim startem i swoją niezależnością trzem pozostałym kandydatom lewicowym, które w sumie te osoby mają niecałe 10% w sondażach poparcia? Pani rozdziela mały okruszek na kilka części, a nie wystarczyło wskazać po prostu na kogo zagłosować, albo na Biejat, albo na Zandberga?
A dlaczego ja miałabym rezygnować? Niech oni rezygnują.
No, ze względu na ten kapitał, na autorytet, na wysoką pozycję społeczną, na uznanie w internecie. Może by pani pomogła jakiejś części lewicy?
No właśnie, pomagam startując. Nie muszą wybierać mniejszego zła, mogą wybrać większe dobro, czyli mnie. Zarówno Magda Biejat, jak i Adrian Zandberg oboje byli przez całe lata związani, przecież są założycielami partii Razem, która jest no taką pewną lewicową niszą. Magda Biejat rozbiła partię Razem, żeby połączyć się z Czarzastym, z jego niedemokratyczną strukturą. No to trudno uwierzyć, że będzie budowała demokrację w Polsce.
Pani bliżej do poglądów Zandberga, czy pani Biejat?
Mnie najbliżej do własnych, racjonalnych poglądów.
Oczywiście.
A nie wiem jak im, na ile im blisko do moich.
No pewnie odżegnują się na potrzeby kampanii. A jeżeli oczywiście...
No to jeżeli tak, to fatalnie, to znaczy, że nie reprezentują lewicy, gdyby się odżegnywali od moich poglądów.
A jeżeli pani miałaby wybór, co się pewnie nie stanie, wybrać pomiędzy Biejat a Zandbergiem w drugiej turze, co by pani zrobiła?
Wybrałabym siebie.
Mhm. Czyli siebie, mimo tego, że pani nie będzie. <laughs> Nie
Dlaczego?
chce się pani deklarować.
Uważam, że mam dużo większe szanse niż każdy z nich.
Dobrze. Ja jeszcze dopytam, tak naprawdę już stawiając kropkę. Fascynuje się panią młode pokolenie, to jest to już nawet kilkunastolatkowie z TikToka, ma pani pseudonim Imperator, jest tak zwana beka w internecie. Myśli pani, że to jest autentyczna fascynacja jakąś wizją polityczną, ideami, czy pani jest bardziej traktowana jako maskotka, taka memotwórcza postać, trochę jak Jerzy Urban kiedyś na Facebooku Tygodnika Nie?
Myślę, że prawda jest pośrodku. Mam zarówno zaprzysiężonych zwolenników, którzy podzielają moje poglądy, cieszą się, że ktoś je głośno wyraża, jak i są tacy, którzy pewnie traktują mnie trochę jak kiedyś się traktowało niedźwiedzia na Krupówkach, z którym sobie można zrobić zdjęcie. Ale to nie ma większego znaczenia, bo najważniejsze jest to, że słuchają tego, co mówię, że puszczają fragmenty w swoich filmikach moich wypowiedzi, a zatem korzystam z kandydowania na prezydenta, żeby głosić poglądy, które są dla Polski, dla obywateli i obywatelek korzystne, dlatego że prawdziwie lewicowe poglądy są lepsze od prawackich.
A ostatnio w wywiadzie w Polsacie, w programie Graffiti, pani wspomniała, że jakby wygrała potencjalnie, to bierze pani 40-letnich polityków, czyli nie zmieściliby się tutaj pani odbiorcy, na przykład współtworząc pani nową partię.
Nie no, bardzo by się zmieścili, dlatego że mnie popiera pokolenie Z. To są przecież już osoby właśnie w takim wieku bardzo odpowiednim do tworzenia partii. No, żeby tworzyć partię, trzeba mieć co najmniej 18 lat, a jak sam pan mówił, ja mam część jeszcze tych młodszych zwolenników, także <clears throat> widzę wyraźnie, że jeszcze większe szanse będę miała w kolejnych wyborach za 5 lat.
Dobrze, to przedostatnie pytanie odnośnie Nawrockiego. Pani wspomniała wcześniej, krytykując jego postać i też, że PiS-owi odbija się czkawką jego wybór na kandydata. Zaszkodzi afera mieszkaniowa panu Karolowi Nawrockiemu?
No, na pewno nie pomoże. Trudno w tej chwili powiedzieć, dlatego że zwolennicy poszczególnych partii już dokonali wyboru i już wiedzą, że będą głosować jedni na Trzaskowskiego, a drudzy na Nawrockiego. Być może to w pierwszej chwili parę punktów procentowych mu odbierze, ale myślę, że ostatecznie do drugiej tury przejdzie. No a w drugiej turze to już słyszymy, że chcą go popierać w zasadzie wszyscy pozostali kandydaci z prawej strony sceny politycznej.
To ostatnie pytanie. Jaka powinna być lewica dzisiaj w Polsce, no, w nawiązaniu do mojej zapowiedzi? Bardziej osadzona w kulturze, czy bardziej robotnicza, socjaldemokratyczna, bardziej walcząca o rynek najmu, o wyrównywanie szans, o walkę z nierównościami społecznymi, z ubóstwem skrajnym, z wykluczeniem niepełnosprawnych? Jak pani na to patrzy? Bo zdaje mi się, że te postulaty często są kojarzone z Adrianem Zandbergiem, ale mimo wszystko one się nie przybiją do mainstreamu i widać na przestrzeni 10 lat, że się nie przebijają, więc dlaczego pani z tymi postulatami miałaby się przebić?
Znaczy, przede wszystkim tutaj znowu trzeba wyważyć odpowiednie proporcje. Ugrupowanie Czarzastego zatraciło całkowicie te proporcje, poszło w kierunku takim właśnie światopoglądowym wyłącznie. No to powinno być gdzieś, zawsze to twierdziłam, 70 do 30%, a więc powinny być te kwestie społeczno-gospodarcze, a 70%, a kwestie światopoglądowe związane z prawami człowieka 30%. Z tym, że trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeżeli będziemy mieć świeckie państwo, to automatycznie wszystkie kwestie dyskryminacji kobiet, antyaborcyjnego prawa, braku ustawy o związkach partnerskich czy o równości małżeńskiej zostaną rozwiązane, dlatego że w świeckim państwie takie problemy po prostu nie występują. Zapłodnienie in vitro, właściwa opieka nad kobietami, niedyskryminowanie nikogo, no to Kościół jest ostoją wszelkiej dyskryminacji. Także wystarczy ustawa, która zaprowadzi świeckie państwo, a początkiem jest właśnie likwidacja przywilejów finansowych, dlatego że pozycja kleru, pozycja Kościoła katolickiego wynika tylko z ogromnego majątku, którym dysponuje.
Tutaj postawimy kropkę. Pani profesor, powodzenia i życzę oczywiście nie tylko akcyjnego działania politycznego na potrzeby wyborów.
Dziękuję bardzo, kochani. Niech moc będzie z wami.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i dalszego działania medialnego przede wszystkim, bo to, co pani robi, jest świetnie, nie tylko pod kątem politycznym, też w jakiś sposób może być inspirujące dla młodych ludzi, przede wszystkim panią oglądających. Dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo i serdecznie wszystkich pozdrawiam.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego wywiadu na kanale Bez Żartów do końca. Zachęcam do odnoszenia się tam na dole w komentarzach do słów pani profesor Joanny Senyszyn, kandydatki na urząd prezydenta Polski. Czy zostanie, tego nie wiem, ale mam nadzieję, że rozmowa w jakiś sposób może Wam to wyjaśni albo rozjaśni jakieś skomplikowane kwestie. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Dobrego dnia Wam życzę. Cześć!